Szanowni Państwo, a w szczególności dziś mówię do rolników i konsumentów. Projekt ustawy dla rolnictwa przygotowany przez prezydenta Nawrockiego to jeden wielki blef. To projekt, który tak naprawdę nie stoi w interesie ani narodu, ani ochrony suwerenności terytorialnej, ani polityki zdrowotnej, ani ochrony polskiego rolnictwa. Moi drodzy Państwo, polityka rolna musi opierać się w pierwszej kolejności na polityce zdrowotnej, czyli na normach zdrowotnych dla konsumenta. I wmawianie na miejscu pana Nawrockiego, że on działa w interesie polskiego rolnictwa i on będzie bronił polskiego rolnictwa, jest jednym wielkim blefem. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że w pierwszej kolejności w takim projekcie ustawy o ochronie rolnictwa powinno znajdować się wprowadzenie likwidacji izb rolniczych, które okradły polskich rolników i doprowadziły do tego stanu. Po pierwsze, moi drodzy Państwo, nakręcane spoty pana prezydenta Nawrockiego były w gospodarstwach chemicznych rolników Solidarności Rolników Indywidualnych na Pomorzu, nie na Pomorzu, tylko w Zachodniopomorskim. I to jest jeden wielki blef. Ta organizacja Solidarność Rolników Indywidualnych działa na szkodę polskiego rolnictwa, a w szczególności powinna odpowiadać za ten okres ostatnich 8 lat działalności szkodliwej, gdzie działacze tej właśnie organizacji Solidarności Rolników Indywidualnych siedziała w spółkach Skarbu Państwa i siedzieli bardzo cicho, kiedy to właśnie Ardanowski, Bogucki, Zarudzki, Romanowski i cała reszta była ministrami konstytucyjnymi rolnictwa na terenie Rzeczpospolitej Polskiej. Moi drodzy, polskie rolnictwo wymaga po pierwsze oddłużenia, a w szczególności wymaga wprowadzenia do ustawy podstawowy zapis. Zakaz zbywania ziemi rolnej na rzecz banków zachodnich, które dziś zadłużyły polskie rolnictwo przy udziale Głównego Instytutu Ekonomiki Opłacalności Rolnictwa, który zafałszowywał dochód z hektara przeliczeniowego w Polsce, a jednocześnie, moi drodzy, izb rolniczych, które też działały w tym interesie na szkodę i Głównego Urzędu Statystycznego, który też działał na szkodę polskiego rolnictwa.
Za czasów Platformy Obywatelskiej, kontynuacji właśnie polityki szkodliwej dla polskiego rolnictwa, PSL-owskiej polityki przez PiS, moi drodzy, największe wsparcie w ramach Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa dostawały korporacje zagraniczne, a w szczególności fermy przemysłowe tuczu przemysłowego, który jest zachodni na terenie Rzeczpospolitej Polskiej. Wszystkie projekty rozporządzeń były przeciwko rolnikom i gospodarstwom indywidualnym. Wprowadzono wyścig i zrobiono z polskiego rolnictwa dyscyplinę sportową, działając na szkodę polskiego rolnictwa. Pan Nawrocki, moi drodzy, opowiada bajki na resora, bo to rozporządzenie pana prezydenta i to podpisane porozumienie, że on będzie działał, moi drodzy, ma się nijak do tego, albowiem pan prezydent powinien złożyć projekt ustawy o zakazie zbywania ziemi na rzecz obcego właśnie podmiotu, jakimi są banki zachodnie, które celowo przez ostatnie 20 lat zadłużyły polskie rolnictwo i, moi drodzy, dzisiaj przyjmują ziemię. I dzisiaj zachodni bank nie potrzebuje mieć żadnej zgody Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa, ministra rolnictwa, nikogo nie potrzebuje w egzekucji komorniczej na przejmowanie ziemi od polskiego chłopa. Licytują, doprowadzając rolników do tego, że biorą liny, sznury, wieszają się. Wieszają się, bo są zadłużeni. Poprzez właśnie tą lichwę bankową i doprowadzenie polskiego chłopa do upadku. To zostało zrobione celowo, tak samo jak zrobiono, moi drodzy, z kredytami frankowymi. To wszystko z góry zostało zaplanowane. O tym mówiłem w kancelarii Ministerstwa Sprawiedliwości do pana Wójcika i do pana Jakiego, kiedy były to spotkania w roku 2017-2018 i była mowa o tym, żeby wprowadzić zakaz zbywania na rzecz banków, żeby wprowadzić pewne zapisy do ustaw i do rozporządzeń, które będą chroniły polskiego rolnika. Polskie rolnictwo nie ochroni, moi drodzy, nic innego jak tylko i wyłącznie norma zdrowotna i norma na surowce rolne, które będą chroniły polskiego konsumenta. To jest podstawowa rzecz. Ktoś, kto mówi, że Mercosur będzie nas truło, a przywoźcie z każdej strony, tylko spełnijcie nasze normy jakościowe. I o tym się powinno mówić. Sprawa zablokowania tego wszystkiego jest bardzo prosta, ale ona jest w interesie polskiego konsumenta. Tylko co słyszymy od pana Nawrockiego?
Co słyszymy od rządu Donalda Tuska? Że my musimy przeznaczać 5% PKB na zbrojenia, dlatego że my musimy się bronić, czyli plus minus około 55 miliardów złotych rokrocznie z budżetu krajowego musi iść na czołgi, które tak naprawdę nikomu nie są potrzebne, bo przecież one nam nie są potrzebne. Czy my będziemy, moi drodzy, chcieli wojny? My nie chcemy wojny. Ale gdybyśmy przeznaczyli, moi drodzy, 2% PKB na polskie rolnictwo, to by były adekwatne pieniądze. I taka właśnie była deklaracja w 2016 roku, kiedy to Beata Szydło wspólnie, moi drodzy, z Andrzejem Dudą i całą resztą deklarowała łącznie z Kaczyńskim, że na polskie rolnictwo pójdzie 2% PKB. Przez 8 lat rządów Prawa i Sprawiedliwości poszło, moi drodzy, tylko i wyłącznie 0,4%, czyli PiS okradł rolników rocznie na 11 miliardów przez 8 lat swoich rządów, to jest plus minus 88 miliardów złotych, które brakuje w kieszeni polskich rolników i oni dlatego plajtują. Korporacje robią sobie co chcą w Polsce, dlatego że nie ma prawdziwego ministra rolnictwa i ministra sprawiedliwości. Trują ludzi i w bezczelny sposób jeszcze, moi drodzy, ciągają po sądach. Tak jak na przykładzie mnie. Kiedy się to mówi, moi drodzy, to trafia się do sądu. Ale niestety polskie społeczeństwo śpi. I wspomnijcie moje słowa. Co zrobi, za przeproszeniem, rząd w sytuacji, kiedy dojdzie do konfliktu zbrojnego, kiedy nie ma rolnictwa, wszystko leży i nie ma rezerw bezpieczeństwa żywności dla ludności cywilnej, czyli dla ludności, która nie jest powiązana z żadnym wojskiem i z policją, ze wszystkim. Tam nie ma rezerw. Co wtedy zrobicie? Ustawa o obronności ludności cywilnej jest tworem martwym. Za tym ślad nie poszły pieniądze, bo nie ma tych pieniędzy. Ale są pieniądze na zbrojenia. Wszystko idzie, moi drodzy, na kredyt. Niestety. Tak wygląda. Więc panie prezydencie Nawrocki, pierwsza podstawowa rzecz, którą należałoby zrobić, oddłużenie polskiego rolnictwa i zakaz zbywania ziemi rolnej na rzecz banków. To jest podstawowa rzecz. I trzecia rzecz, która jest najistotniejsza z punktu widzenia polityki zdrowotnej konsumenta, to jest wprowadzenie normy zdrowotnej na surowce rolne. I problem Mercosura, Ukrainy rozwiązuje się. Tylko w ślad za tym muszą iść jeszcze kontrole i przepisy dla służb zewnętrznych, które powinny to wszystko kontrolować, a nie, moi drodzy, wpuszczać na teren Rzeczpospolitej Polskiej syf, kiłę i mogiłę.
Bo moi drodzy, na dzień dzisiejszy wędliny, parówki, to wszystko jecie z tuczu przemysłowego, z mięsa z głębokiego mrożenia, z wszystkich surowców, które są najgorszej jakości. Wjeżdża to wszystko na teren Rzeczpospolitej Polskiej w zakładach przetwórstwa rolno-spożywczego. Tu jest przerabiane i moi drodzy, trafia to pod flagą Polski, pod kodem kreskowym 590. A to tyle ma wspólnego z 590, co ja mam z Izraelem. Taka jest rzeczywistość. Ktoś trzepie miliardy na waszym zdrowiu, dlatego umieracie na nowotwory. Rolnictwo tonie, kraj idzie w upadłość, a pan prezydent bawi się w nie wiem co, w kurtuazję. Albo jesteś Nawrocki prezydentem Polaków, albo jesteś po prostu marionetką PiSu. Bo albo chcesz coś zrobić dla rolników, to wprowadź zakaz. Zrób projekt ustawy o zakazie zbywania ziemi, normę zdrowotną, projekt, który powinien być wprowadzony dla ochrony polityki zdrowotnej dla małych dzieci w Polsce. Normy inne na azotyny i azotany dla dzieciaków do żywności, a inne dla dorosłych. I moi drodzy, to jest podstawowa rzecz do zablokowania. I nie trzeba będzie żadnych problemów, nie ma żadnego problemu z Morkensurem. Nie ma, to jest fikcja. A ktoś wam będzie mówił, że Unia Europejska na to nie pozwala, to jest kompletna bzdura, bo w ramach polityki zdrowotnej możemy to zrobić i wprowadzić restrykcyjne normy na surowce. Jednocześnie one będą korelowały z przepisami Unii Europejskiej, bo stan wyższej konieczności polityki zdrowotnej jest ponad przepisami Unii Europejskiej i to zrobiła Dania. Tylko trzeba chcieć to zrobić. Ale jak są gangsterzy, banksterzy i inni u władzy, którzy to robią, no to moi drodzy, wybierajcie albo śmierć, albo będziecie bankrutami, zabiorą wam wszystko, albo wyjdziecie i będziecie walczyć. A jak będziecie miękkie pipy, no trudno. To przegracie swoje życie. A rolnicy, jeden apel do was. Nie żadne blokady na drogach. Jak chcecie coś robić, protesty, to zakłady przetwórstwa rolno-spożywczego, zakłady przetwórstwa mięsnego, młyny, które stoją za importem właśnie tego wszystkiego na teren Rzeczpospolitej Polskiej. Nic nie da blokowanie dróg, bo ciężarówki tak przejadą. Ale jak zablokujecie tam, gdzie to potrzeba zablokować, a to będzie już inna dyskusja. Rząd będzie miał naprawdę duży problem, a nie konsumenci.
Jak będziecie blokowali drogi, konsumenci będą zbuntowani przeciwko wam i o to właśnie chodzi stronie rządowej, związkom zawodowym, izbom rolniczym, żebyście byli na drogach, a nie pod zakładami. Pamiętajcie jedną rzecz. Albo się postawicie, albo zginiecie, ktoś przejmie wasze majątki, a wasze dzieci będą niewolnikami. Pozdrawiam serdecznie.